W poprzednim odcinku Grounded stajemy do walki z jednym z najgroźniejszych przeciwników w całej grze. Modliszką, prawdziwym drapieżnikiem szczytowym tego miniaturowego świata. Nawet w ulepszonej zbroi z Matki Demonów walka była piekielnie trudna. Każdy cios mógł być ostatnim, a napięcie sięgało zenitu. Po wyczerpującym starciu nie zwalniamy z tempa. Atakujemy dwa gniazda os, co delikatnie mówiąc wkurza królową os. Nasze działania odblokowują ukryte przejście pod wielką skrzynią prowadzące do mrocznego, gigantycznego gniazda os. Miejsca, z którego nie każdy wraca. Gotowi na więcej? Zostaw lajka, daj znać w komentarzu, jak ty poradziłeś sobie z modliszką i zasubskrybuj, by nie przegapić finału tej niebezpiecznej wyprawy. Dzień dobry moi drodzy, dobry wieczór, nie wiem, o której godzinie oglądacie, bo to już 17 godzina. Witam was w odcinku Grounded. Ze mną oczywiście tutaj dwóch panów, leży sobie, chilluje. <laughs> Harry oraz Jacer. Siemanko panowie.
Siemaneczko, ilu, ilu.
Siemanko.
No cóż, Krzychu wszedł i od razu jest tutaj zdenerwowany, bo ja osiągnąłem jakieś osiągnięcia na Steamie, tak przypadkowo, w sumie trochę planowanie, bo osiągnąłem 5. poziom wygody, a on nie ma tego jeszcze i się trochę denerwuje.
Ja nie jestem zdenerwowany, tylko no, jestem ciekawy, co ten.
<laughs>
Pokaż, co trzeba zrobić.
W ogóle jeszcze jedna rzecz to jest taka, a druga rzecz to jest to, że trafiłem do kosza 40 cm, co nie, Krzychu? Czekajcie, bo ta osa...
Wiem, no i...
No ja miałem piąty poziom wygody, tylko że w jakimś no gdzieś w jakimś konkretnym miejscu mi się czasami pojawia.
Co ty?
O! Ej, tak? Tu? Gdzieś tu jak tak.
Tu jest 4, tak? I tutaj wystarczy, że położymy bodajże jedną rzecz. Czekajcie, załóżmy to.
O, tu mam piąty poziom.
Masz?
Pokaż. A ja nie mam. O, jest!
O jest, no, o.
No, nice.
No to nic nie trzeba kłaść.
No.
<laughs>
Dobra, teraz rzucić trzeba do kosza. Pokaż, jak rzuciłeś.
No to zaraz, no poczekaj, chcę was oprowadzić najpierw, no.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Byłem w ogóle w dwóch laboratoriach, co nie, Krzychu? W gazowym i w wodnym, bo przegapiliśmy tak, przegapiliśmy posąg ryjkowca, który daje dużo wygody właśnie.
Jakim?
Widzisz, zobacz go sobie.
Którym to było?
W laboratorium gazowym, co nie?
No.
I jeszcze byłem w podwodnym laboratorium i tutaj przegapiliśmy rybkę.
Aha, a jak to leżało?
No.
To leży, czy co?
Tak, to jest ukryte, ukryte i to leży, no.
Że... Aha, no dobra.
No, to są tak poukrywane po prostu takie easter eggi, no. Nie nagrywałem tego, bo ten. Zrobiłem też nowe łóżko, właśnie z 5. poziomu wygody, fajne.
Uuu.
I znalazłem jakiś nową odznakę, która daje nam odporność na obrażenia i minus obrażenia chyba. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale z rozety jest cała tam góra zrobiona. Podłoga.
Nie, bo ja...
Jeszcze magazyn?
W sensie.
Na dole, o tutaj, no w tym pokoju głównym takim, pokoju gościnnym, możemy nazwać to pokój gościnny. <laughs> Kominek jest, to ten.
Uuu.
A gdzie wyście żeś tam poszli, kurna, na dół poszli, dobra.
<laughs> Nie wiem też.
Oni zwiedzają beze mnie, no, chodzą beze mnie, dobra, idę do was.
<laughs> No nie, no.
No kazałeś na dół zejść.
Na górę?
Nie, nie, chodź już na dół, dobra, zaczniemy od dołu. Tam magazyn to tam się dużo nie pozmieniał, ale ten, chodź tutaj, bo tutaj dla Krzycha powiedziałem, coś zbuduję i tu jest coś takiego, co nie?
O.
Widzisz?
Oto.
Nie, nie, to nie modliszka, ale tutaj, no wejdź sobie do tego pomieszczenia tu.
Aha!
<chuckles>
<laughs>
<laughs> No fajne ty.
Fajnie, co? <laughs>
No dobra, będziemy grali w kurde w kosza.
I słuchaj, no.
Powinno dać się tu ten. Powinno dać się tu jeszcze malować, żeby można było linię porobić.
No fajnie jakby się dało malować. W ogóle tutaj teraz z tym koszem, co mówiłeś, to ja sobie tak zrobiłem, że wziąłem ten kosz, co nie? Na razie go przeniosłem, o, w te miejsce.
No. No i co?
I tutaj musisz sobie wskoczyć. A kurde, bo ty nie masz tego. No ale może wskoczysz, no może wskoczysz, może nie. <laughs> Harry wskoczył, to ty też mu powinieneś wskoczyć.
<laughs> Harry!
<laughs>
Harry, widziałem to. <laughs>
Co? Ja nic nie widziałem.
Trollu ty.
<chuckles>
No ale to jedno jest, żeby tam wiesz, a weź jeszcze traf, no.
No. O dobra, wskoczyłeś i teraz patrz na 30 cm na te żółte kółko, co nie? Patrzysz na te żółte kółko tam obok tego?
To?
Za Harrym i to masz 40 cm, widzisz napisane.
O kurde, co?
I ile to jest? Tak gdzieś mniej więcej 41 musi być, żeby tak ten. I stąd bierzesz kamień, kamienie, dużo kamieni i rzucasz kamieniami.
No.
Tylko ustalasz sobie wysokość i rzucasz kamieniami. I aż w końcu trafisz.
A to, aha, ja myślałem, że piłką.
No piłką można też, ale kamieniami idzie to szybciej, bo masz z tego więcej.
Dobra, no to jedę po kamienie. To zaczynajcie sobie tamten, ja zbieram kamienie.
<laughs>
A jakie to kamienie mają być? A, dobra.
Zwykłe. Harry, dla ciebie niestety nic nie przygotowałem.
Nie no, spoko, no.
<laughs> Ale coś znalazłem i mogę ci tobie dać.
To tak idzie kolega, no. O.
Coś znalazłem i to jest wisiorek Tora. Proszę bardzo, to dla ciebie.
O.
O kurde.
Wisiorek Tora.
No, on wzmacnia wszystkie statystyki. No i cóż, moi drodzy, oczywiście polecam zasubskrybować mój kanał. No i zapraszam was do Krzycha i Harry'ego na kanał. Oczywiście macie też je w opisie. Co dzisiaj w odcinku? Dzisiaj w odcinku będziemy, tak jak mówiliśmy w poprzednim, mieliśmy już plan, na pewno pójdziemy do tej skrzynki jeszcze raz, bo nie zebraliśmy wszystkiego z niej. Tam jest skalak, który który potrzeba zdobyć. I jest tam wdowa, którą trzeba upolować. <laughs> Także dzisiaj tam się przejdziemy. Krzychu, jak możesz, to przyjdź tutaj pospać.
No kurde, ja sobie paznokcia znalazłem. Wiecie co, jaki jest problem? Włączyłem, żeby zobaczyć, ile jest paznokci na mapie, chyba z 5 jest tylko.
5 paznokci? Tak, tak, no. Wiem.
Ale one się odradzają chyba.
No to jak ja mam?
One się odradzają, no.
Aha.
Ewentualnie można je rozmnożyć, w sensie.
Ej, no właśnie, ty!
Można zduplikować, no ale...
Zduplikuję 10 razy, robię.
Nie, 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 nie. <laughs> A w ogóle wejdźcie sobie do posterunku i tam zębów porozdawajcie sobie, bo dużo znalazłem zębów, jak eksplorowałem mapkę trochę.
<laughs> No czemu? Dobra.
Bez skrupułów, bez skrupułów.
Ej!
To.
Trafiłem i nie działa.
No a ile masz ustawione?
Oszukałeś.
40 cm czy więcej?
42 i trafiłem. I kamieniem mi nie zalicza.
No to przesuń się jeszcze troszeczkę do tyłu.
Tak, tylko ja nie widzę.
O, jest! I co? Zaliczyć powinno.
No ale nie zalicza mi. Ciekawe czemu. Może jeszcze dalej.
Nie, dalej to na pewno nie trafisz.
No jak ja trafię?
No do połowy dolatuje.
Dobra, no widzisz, no los nie chce.
No ale nie, no to powinno zaliczyć ci jak 40. To może nie wyświetliło ci na Steamie. Co jeszcze? Wróciłem po czarną mrówkę w ogóle. Teraz już są dwie normalnie mróweczki czarne i tą czarną mrówkę chcę nazwać. Nazwiemy ją... Komentarze, propozycje dla imion. <laughs> Jeszcze raz też tak. Bąbel, o, albo Azor. Bąbel albo Azor. Jak będzie lepiej?
Bomby.
Chyba A.
Może być Azor.
<laughs> Może być jak...
Mi się wydaje, że Azor.
Dobra. <laughs> Okej, może być Azor. <laughs> Tak, czyli mamy Antonio, Azora, nie, Antonio, Azora i Madzie, ale gdzie jest Madzia, to nie wiem, chyba za Krzychem chodzi. Jeszcze chciałem Krzychowi pokazać, że wieża tutaj jest dla niego zrobione coś w wieży. Dla niego zadanie przygotowałem, no ale tak się pośpieszył, że
Jakie ty mi zadanie tam przygotowałeś w wieży?
tam są porozstawiane takie ozdoby, co nie? Wszystkie owady, jakie...
2000 barierek.
Aha.
Twoim zadaniem będzie do końca gry wypełnić te ramki. Nie wszystkie, bo połowa już jest zrobiona.
No dobra, dobra, a co tam jest potrzebne, żeby tą ramkę dokończyć?
No na przykład głowa modliszki jeszcze.
A no pewnie, no.
<laughs>
Ale jedną główkę mamy, to co oni chcą? Jeszcze jedną? Chyba że zużyliśmy tą jedną głowę.
No, części modliszki już zużyłem.
Idę, idę. O kurde, ile tu paznokci będzie.
<clears throat> Gdzie ty masz paznokcie tam?
Tutaj.
O!
Nature's lollipops.
Chodźcie, uważajcie na Biedronkę tylko.
Now you're speaking my language.
Uważaj na Biedronkę tylko.
Kurwa, jebana. O nie, co ja wziąłem za ten?
Gdzie ten?
Za zbroję? No nie, mrówczą zbroję wziąłem.
<laughs>
Ja pierdzielę, przecież ja nie dam rady. No,
A, tam nie zrobię.
No dobra, to...
zobaczcie tutaj.
Co tam jest?
Uuu.
Let's see what we can find.
Aha.
O kurna, zgubiłem się. Ja pierdzielę, gdzie wy jesteście?
Nie, ja bez tej zbroi nie dam rady, na pewno. No ja pierdzielę, ciągle coś, no czekajcie na mnie.
<laughs>
Dobra, mam nadzieję, że my damy radę. Mitratyzm pamiętajcie włączyć sobie.
It's pretty good.
Dobra. Husaria!
Rozgrzewamy się.
The Black Widow. Feeling that.
O kurde!
I need to get an antidote.
Dobra, padek. Mucha.
Yeah, poison! Oh, I'm stuck in this web.
Pojebana!
Dziubię ją.
Not feeling good at all.
Dziubać!
Ona jest ciężka!
A nie wiem, mnie to tam dużo nie robi.
Jest!
Dobra.
Ja pierdzielę.
A, bo tu jeszcze chodzą te. No tak, no tak.
Jest strasznie ciężka, nie to, że jest ciężka, tylko jest strasznie ciężka. Mamy ten jad super pająka, tak to Krzychu mówiłeś o nim.
A po co on to było? To do czegoś było potrzebne.
O, tu jest ten, solidny kamień.
Bierzemy.
Kawałek pająka. Ja nie mam miejsca, żeby wziąć. Ej, ja tu słyszę, czemu ja tu słyszę tę
Dobra.
tarczówkę?
Może chodzi na zewnątrz.
Może tak być.
Poison!
Sztylet wdowy i coś jeszcze.
Czepnięcie tarczy. O, broń jakaś.
This is a lot.
Chłopie, wiesz, sztylet wdowy, pamiętasz jak rozmawialiśmy o tym, że nie mamy żadnej rzeczy na trójce podwodną?
Wdowi legin.
To jest podwodne.
Tak, tak. Aha. A zbroja jest lepsza czy nie?
No jak będzie Nie.
W sensie z tego co zauważyłem, to jeśli chodzi o zbroję, to warto je mieszać ze sobą, żeby zrobić jak największy
Mhm. Wdowi kaptur. Od obrażenia od trucizny, lekki pancerz.
No to jest lekki pancerz, nie? A my nosimy ciężkie.
Widzicie, co znalazłem?
Nie. Co znalazłeś?
wisiorek. A co znalazłeś?
Kalak. Tu nad nami, tu nad nami był, o tu.
Super zatruta...
O.
Aha.
No, dobra, chodźcie. Idziemy do ciemnego miejsca zwanego.
That's not so bad.
<laughs>
A powiedz teraz jak mamy ten sztylet,
No.
Ej, zaskoczenie.
to po co tam do wody ten sztylet był?
Oh, those little spiderlings look so delicate.
Że chyba nie zaskoczę. Łatwo.
Zbierajcie. Co mówię?
Poszła? A, nice.
Chyba kogoś jebłem.
No kurna, padłem. Jak już mamy zarąbaną, bo nie modliszkę, tylko wdowę, to teraz możemy się w końcu zmierzyć z tym, czym co nie daliśmy rady, pamiętasz, Krzychu? <laughs>
No z kolejną wdową, tak?
Ta.
No ale ja bym chciał, kurde, jeszcze raz tutaj gdzieś po drodze, ale tam będzie.
Sobie.
No ulepszyć się z tych zębów, bo zapominam cały czas.
Nie wiesz, gdzie skoczyć? Tu musisz skoczyć.
No.
O, myślałem, że spadnie.
No, ja też.
Nice. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra, chodźmy zabić ją i odkryjmy w końcu tajemnicę.
Tada!
Oh, spotted a spiderling.
A to chyba nie mam.
I need to get an antidote.
No i teraz czas odkryć.
Jest, w końcu. Gdzieś tu ząb jest, panowie.
Chyba nam brakuje tylko, żeby powiększyć jedzenie jeszcze.
Idziemy.
Idziemy.
Czuję się jak Spartiatix.
A myślę, że tarczę.
<laughs> Spartianin. O. Tarcza, włócznie. <laughs>
9 małych pająków. 10 mnie napieprza właśnie.
Krzychu laboratorium.
No to na chuj te jajca rozbijałeś.
No bo ten, no.
A bo co?
No nie było może to mądre.
<laughs>
Lot of raw science. Look at this nerd panel.
Nie no, ucieka ode mnie. Normalnie podchodzi i tak spieprza i chodzi dookoła.
Dr. Cody's gotta be. Oh, great.
Ty, traca, chodź tu.
Another science lab.
Ty Krzychu, a ty ten. Pamiętasz, co się działo wtedy? Co on robił? On jakoś kurczył się, tak? Co on się zmieniał?
Ten, on rodzynkuję.
Rodzynkuje.
Rodzynkuję. Czekaj, klęska, porażka.
Failure. Countless infusions.
Kurde, ja nie wiem.
Countless migraines. I'm so shriveled now I can barely walk.
O kurde.
And the true origin of raw science? Ooh, an enigma. A mystery box with no lid. I don't think I have much longer. It is hard to think straight. I am so tired. I have only one option that remains. One last toss of the proverbial dice. Commence Project Mant.
O.
Projekt mrówek?
Projekt mrów.
Lol. Patrz Krzychu, patrz jak on tutaj na zdjęcia są, jak wyglądał.
O kurde, czemu on się... O, oha, zobacz jak on ten.
Let's see what we can find.
No, zmieniał się tak stopniowo.
No, traca tłumacz, co tu jest na tablicy.
No właśnie, ja to już wyczaiłem i on tu leży, stryknie palcami i dzięki temu uruchomi się koncentracja inputacyjna i przez to powstanie Ant-Man, ale nie będzie Ant-Man, będzie mrówek.
<laughs>
<laughs> I tu w sercu ma miecz, tak jak z gry o Tron wsadzali do tych umarlaków. Bo to nie wiem, co to może być innego.
Okej. Dobra, to już wiemy fabułę.
Tak to widzę.
Tak.
Idziemy dalej.
Traca zaspoilerował, nie?
<laughs>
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 Byłem w stanie pilotować mrówka z pozycji leżącej, w tym ruchu jego palców, przez ponad 4 minuty. Patrzenie obcymi oczami owada było surrealistycznym przeżyciem. Niepowodzenie, zmniejszone niestabilne, liczniki spięcia w niewłaściwym akumulatorze usmażyły kilka najwrażliwszych sekcji korpusu. Smród jest niemal nie do zniesienia. Dobrze, że burger nie widzi moich żałosnych prób gotowania. Ale nie da się go wziąć? Aha.
Aha, czy on tak wygląda? Czy on połączył parę owadów w jednego takiego?
No, tu jest stół, zobacz.
Ej, a tu jest ręka.
No.
O kurno mać.
Ale ręka z jakiego owada to jest, nie wiem, chyba człowieka.
Tu słychać jakieś dźwięki.
Studziana.
<laughs> Powoli, powoli. Tu też jest to.
O, kiszki i batony. To znaczy, że... Weźcie sobie.
No nie! Nie, nie.
Project Mant is nearing completion. The first good news in as long as I can remember. Perhaps my previous failures have all led to this point. A Wendepunkt, my defining moment. This new body will allow me to continue my research. I've created a super scientist. My checklist is complete. Consciousness transfer procedures will now begin. What's this? Brainwave functions are spiking. Impossible! Oh, ah! Blasted ominent tech! Turn it off! Turn it off! Oh. Note to self. Check soldering on the relay diodes of the neural displacer. Again. Yes, again.
Chow down.
Ja co, idziesz?
Idę.
Nie słyszę, jak to sztupie, nie? Dobra, ja pierdzielę. On tam jest, ten mrówek pewnie.
O kurde
Widać go?
Hell no.
mać, chodzi.
I'll fight giant bugs all week long, but I draw the line at scary-ass man-bug monsters.
Aha, i on to... On mu ten z grzybem się zakaził chyba.
Dziano mruwa.
You're a real man of principle, Mr.
Nie zabijemy tego, nie ma szans.
Smalls.
A tutaj nie, tutaj zamknięte jest.
Taking a look around.
No, zamknięte, bo jak widzisz kabel, guzik jest u niego. <laughs>
Tu też jest zamknięte.
Aha.
Aha, tu się da tu da rady wejść wyżej.
A.
Trzeba wskoczyć chyba.
Jolo! <laughs>
O kurde.
I na kłucie jeszcze.
Kłucie.
No, ale... Odporność pikantna, Jaca.
Ale cięcie ma. Czym mam go bić innym? No dobra, mogę go bić siekierą, ale kwaśne też będzie pewnie.
A nie, on słaby jest, dobra.
O czymś bije, kurde.
O fuck, co jest?
Uwaga.
O shit! Ole wypierdzielił.
I need some help.
Spróbuję go. Ile masz czasu?
Ja podnoszę tylko...
8... 7, 17.
Dobra, podnoszę.
It's not so bad, me. Gotcha.
Dobra.
Fajnie, jeden atak wyparowany, mordo.
Ej, czemu? A dobra, już myślałem, że nie ma zdrowia. Nice!
Jest!
No i łatwo.
Mrówniczy nieznajomy.
Szczątki trzeba zebrać.
Czujesz tak jakby niespodziewany sojusznik zawsze cię mrówniczy nieznajomy dbał.
<laughs>
O co chodzi z tym?
Siadł.
Na miniaturkę chcesz?
<laughs> A, no możemy. Nie, w sumie, no czekaj.
Wait.
Dobra.
Tararararara.
Weźmiecie go? Bo ja nie mam miejsca. Tychu.
Coś tam jeszcze mam. O, dobra.
Uuu.
Ale on dał tylko odznaka, nic nie dał do ekwipunku.
A, nic nie dał do badania.
Nie.
To średnio.
Uwaga, wciskam guzik.
Dobra.
Dobra. To się otworzyło.
O.
A, tam przejście, dobra.
Tamte drzwi.
I tutaj też są. To idzie chyba z ten, fabularnie.
You may have
O
Co to?
defeated my mant, but you and your ominent paymasters will never get their hands on the embiggening cocktail. I'll take that secret to my grave. To my grave!
To on żyje?
The watched becomes the watcher.
O co chodzi?
What? No, no!
U, otwiera się.
How can Where is the override?
Kolejny boss. <laughs>
Co jest?
Wendell!
Well, here I am, Wendell Tully in all his glory!
Ja pierdzielę, ty. <laughs>
Aha. O tak zrodzynkował, o kur...
You're not who I expected. My apologies for <clears throat> all of that. I thought you were agents of Ominent. Come for me at last.
Okej. Jezu, już myślałem, że nie skończymy gadać.
<laughs>
Dobra, Krzychu, to czego się dowiedzieliśmy?
No, <clears throat> no, że jak od kiedy się zmniejszyliśmy, to jesteśmy chorzy, w sensie nie.
<laughs>
On był, jest choroba, rodzynkowanie to było właśnie problemem, że jak się zmniejszałeś, a jego przeciwnik, czyli Omnimed, czyli ten Schmeichel,
Aha. Aha.
znalazł na to lek, czy my jesteśmy, tak? My jesteśmy tym dowodem, że znalazł lek, bo nie rodzynkujemy, tak?
No.
Nie usychamy, chyba.
W sensie to chodzi o wiek, że po prostu młodsi nie, na młodszych nie wpływa to rodzynkowane, dlatego zostało to na nas te eksperymenty robione.
Aha. A. Aha.
By the power, don't even need to boil it.
A, no to no.
O, tutaj można zjeść sobie.
No tu jest turbo dużo tego jedzenia.
Ja nie mam miejsca, żeby tyle wziąć.
No to jemy. O kurde, rzuciłem Morgensteinem. Jest, dobra.
Dobra. Grillowana nauka.
Surprisingly not terrible.
Gdzie to?
No dobra. I czekaj, mam jeszcze pogadać z nim.
Are you ready to go? We'll need some grilled science. Good, good. Then we have everything we need to proceed. I may have failed my own children, but I will not fail you. Oh, from the mouths of babes. But what is most important, we need to head to the Java-matic machine in the upper yard. Then I'm opening the back door for you.
Okej.
O kurde, leci.
<laughs> Okay. Poleciał?
No tutaj, zobacz, zobacz.
On tu nam otworzył w ogóle. A, i tak myślałem, Krzychu.
Aha.
Pamiętasz, gdzie to było? Przy tych.
Przy śmietniku?
Przy śmietniku.
A.
Co ty gadasz? Przy śmietniku?
Nie, nie przy śmietniku, przy tych,
A, nie, tutaj, dobra.
Tylko...
przy termitach, o. Ty, Krzychu, i widzisz, gdzie to nas prowadzi? Do tego ekspresu, pamiętasz, co my tam
No.
A.
byliśmy i przy tym, no.
A co wejście mogliśmy?
Ta, co nie mogliśmy tam wejść, no. I to jednak po coś to było.
Aha, czy to jest Java.
I prawdopodobnie te kable, które tam można było niszczyć i naprawiać, <laughs> to pewnie coś będzie z tym.
No tak, na 100%. No ale to już trzeba uważać, bo to już jest pewnie ostatnie, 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 co zostało.
No.
Tak. Jeżeli chodzi o fabułkę.
Dokładnie.
To on dał nam, zapomniany. Ekspert do spraw dyssekcji. Instruktor o tym zbiera stworzenia podpowiedzi, jak zdobyć rzadkie części. O. Dobra, to jest fajne. Książka kucharska. Dywany ze stworzeń. O! No i tak, moi drodzy, właśnie minął nam odcineczek. Myślę, że dużo się w tym odcinku dowiedzieliśmy. Wiemy już, co tak naprawdę się stało doktorowi Wendellowi, tak? Krzychu nam tu fajnie wytłumaczył. Cóż, ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Przed zakończeniem musimy jeszcze znaleźć kanapkę dla tego zakażonego pająka i musimy go upolować, bo jeśli to jest ostatni już etap fabularny, to później możemy tego nie zdążyć zrobić.
A dla pająka?
I czy to będzie już wszystko, Krzychu, wtedy z całej mapy?
Nie.
Nie jeszcze?
Nie. Jeszcze matka.
A, no Krzychu jeszcze chce...
To ten, jeszcze matka os.
Matka pszczela.
Czy tam pszczół.
Os.
A właśnie, a ja mam już zrobione dla niej ten. Mam już dla niej zrobione.
No i No i dobrze.
No i jeszcze była tak z paznokcia i jeszcze skrzynka pod
I bułat.
Everything looks good from here.
tym. <laughs> Stąd wszystko dobrze wygląda, powiedział.
Co on tam?
No wiem, staraliśmy się. Robiliśmy to przez 23 odcinki. Tą bazę robiliśmy przez 23 odcinki. Chciałem jeszcze tak na koniec zrobić takie trzy pokoje nam, żebyśmy mieli sobie właśnie jakieś trzy różne pokoiki, ale nie wiem, czy to jest sens robić, czy nie ma.
Nie, no chyba nie ma.
Nie chyba.
Chyba nie ma. No i cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia. Elu!
Nara.
Ilu?